Sztuczna inteligencja nadchodzi. Czy programistów można zastąpić maszyną? Bo wiadomo, programiści żłopią energetyki, żłopią kawę i kosztują pieniądze. Gdyby tak sztuczna inteligencja każdemu użytkownikowi umożliwiła pisanie aplikacji w jakimkolwiek języku programowania, wydaje się to fantazją, ale tak, ta przyszłość jest coraz bliżej. Chyba. Istnieje takie narzędzie GitHub CoPilot, która analizuje to, co napisałeś na przykład w Visual Studio Code. Ta informacja, kontekst jest analizowany przez to narzędzie. Pod spodem leży miliony, miliardy informacji na temat kodu, który się znajduje na GitHubie, mnóstwo sieci neuronowych i ta maszyna potem Ci zwróci sugestie, a dodatkowo jeszcze będzie te sugestie ulepszać na podstawie tego, co odrzuciłeś, co napisałeś, tak żeby te narzędzie było dostosowane właśnie specjalnie do Ciebie. Jak wygląda przebieg pracy normalnego programisty? No, ma jakiś problem, chce napisać jakiś kod, więc co on robi? Wpisuje odpowiednią frazę w Google. I przez Google trafia zapewne na Stack Overflow albo na GitHuba. I w ten sposób on tworzy swoje oprogramowanie. Więc zamiast, wiadomo, szukać tych odpowiedzi na GitHubie, na Stack Overflow, dlaczego sztuczna inteligencja od razu nie mogłaby Ci przeanalizować kontekstu i wypluć właśnie to, co potrzebujesz? No. Te narzędzie istnieje już w wersji beta, co znaczy, że już wiele programistów ma swoją opinię na temat tej technologii. Niektórzy się zachwycają, że to jest niesamowite narzędzie, które przyspieszy nam pracę. Niektórzy nawet patrzą na to w inną stronę, że to jest żałosne narzędzie, które widać, że łatwo można oszukać, żeby ta sztuczna inteligencja wypluła jakąś głupotę programistyczną, którą wiadomo, żywy człowiek jest w stanie napisać lepiej. No i także niektórzy są przerażeni, zwłaszcza początkujący programiści, że ta maszyna w sumie pisze lepszy kod niż oni. Możesz powiedzieć, że to jest teoria spiskowa, że najpierw programiści dzielą się kodem na GitHubie, później budujemy sztuczną inteligencję związaną z tym kodem na GitHubie, później programiści współpracują z tą sztuczną inteligencją, żeby ona stała się jeszcze lepsza, a pod koniec zwalniamy programistów, bo mamy tą sztuczną inteligencję. Jakby co, jesteśmy teraz na kroku trzecim. Pytanie, czy czwarty krok rzeczywiście zostanie zrealizowany, to nam tylko pokaże przyszłość. Ja osobiście nie korzystam z bety, ale możesz na Twitterze zobaczyć przykłady śmieszne albo bardzo dobre, jak te narzędzie działa. Masz na przykład przykład funkcji, która ma zwrócić najgorszy framework i jak widzisz, sztuczna inteligencja dostosowała swoją odpowiedź prawdopodobnie do użytkownika i jest, że najgorszym frameworkiem jest Angular. Na pewno dla programisty React. Mamy także przykład tego, jak sztuczna inteligencja trochę źle zareagowała, bo mamy tu na przykład, chcemy napisać funkcję, która ma nam zwrócić liczbę parzystą albo nieparzystą, nieważne, tak czy siak, gdzieś na GitHubie ta sztuczna inteligencja znalazła kod if else, a i wiadomo, że znalezienie liczby parzystej albo nieparzystej można zrobić <laughs> lepiej niż pisanie samych warunków per liczba. Mamy także kolejny przykład, że ktoś chciał napisać funkcję, która mu zwróci długość penisa. I pytanie, czy taki kod istnieje na GitHubie? Istnieje. I tak w sposób sztuczna inteligencja zwróciła funkcję, która jak widzisz, jeżeli penis jest większy niż 10, to znaczy, że jest długi, jeżeli jest mniejszy, no to sorry, masz krótkiego.
Mam także taki przykład, że jak piszesz w komentarzu, jak wyjść z Vima, to rzeczywiście sztuczna inteligencja Ci sugeruje tak poprawne klawisze, które musisz wcisnąć, żeby z Vima wyjść, zwłaszcza jak na przykład korzystasz z Gita. Masz tutaj przykład, że zamiast szukać w Google odpowiedniego regexa, żeby sprawdzić, czy e-mail jest danym mailem, no to możesz po prostu sztuczna inteligencja podpowie Ci, jak ten regex powinien wyglądać i Ty nic nie musisz wpisywać, szukać w Google albo na Stack Overflow. Masz tutaj kolejny przykład, jakie są hasła na GitHubie. No to wiadomo, że sztuczna inteligencja by Ci będzie podpowiadać to, co tam na GitHubie się zasiedziało i masz tutaj listę wszystkich haseł, które są w repozytoriach. Prawdopodobnie jak sztuczna inteligencja by skanowała polski kod, to prawdopodobnie często pojawiałoby się słowo dupa. Mam także kolejny przykład, już bardziej poważny od Davida, który wpisał po prostu funkcję i nazwę danego algorytmu i sztuczna inteligencja mu już wypluła gotowy kod związany z tym algorytmem i on się śmieje, że w przyszłości na rozmowach rekrutacyjnych po prostu junior może wpisać tylko dwa razy tabulację i mu Copilot, sztuczna inteligencja odpowie mu na te pytanie kwalifikacyjne, co ma on napisać. Mam już taki kolejny przykład użytkownika Kaleba, który jest zachwycony tym narzędziem, że on wpisał tylko komentarz, to co on chciał, żeby było napisane i sztuczna inteligencja mu wypluwała idealną funkcję, z którą on jest zadowolony. Masz taki kolejny przykład, już taki bekowy, że ktoś chce na przykład mieć funkcję, która mu odwróci napis i zamiast dostać, wiadomo, taki kodzik w JavaScriptie, to dostał komentarz to do implement reverse string, który zapewne pochodzi z jakiegoś repozytorium z GitHuba, który tak naprawdę nie wykonał <laughs> tej funkcji. Więc jak widzisz, sztuczna inteligencja nie jest doskonała i użytkownicy Twittera lubią znajdywać właśnie te luki w tej sztucznej inteligencji. Masz tutaj kolejny przykład od Dawida, taki poważny, że on chciał sobie po prostu wygenerować listę losowych osób i żeby to było 100 takich przykładowych właśnie wygenerowanych imion, adresów danej osoby i sztuczna inteligencja mu wygenerowała taką funkcję, że on by na przykład 3-4 minuty musiał poświęcić, żeby taki kodzik w C Sharpie napisać. Czy te narzędzie obecnie jest bezpłatne? Na chwilę obecną tak, ale to tylko dlatego, że pewna firma chce, żeby ta sztuczna inteligencja nauczyła się, jak programiści z niej korzystają, tak aby te narzędzie stało się jeszcze lepsze. A dlaczego moim zdaniem to narzędzie będzie płatne i zawsze będzie płatne? No bo pomyśl sobie, że każda firma, która wytwarza oprogramowanie, będzie chciała na pewno zapłacić duże pieniądze, żeby być trendy, żeby być na czasie i pisać oprogramowanie jeszcze szybciej. Zróbmy więc takie małe podsumowanie tej sztucznej inteligencji. Jedno, co możesz zwrócić uwagę, to to, że ono wypluwa jedno rozwiązanie i to jeszcze w zależności od swojego humoru na dany problem. A jak wiesz, w programowaniu nie ma jednego słusznego rozwiązania na dany problem, więc ty jako programista musisz ocenić, czy ta sztuczna inteligencja podała ci najlepsze możliwe rozwiązanie, bo być może ty znasz lepsze. Ale z drugiej strony narzędzie jest super, bo pomyśl sobie, że na podstawie twojego komentarza albo nazwy metody albo funkcji już masz gotowy algorytm albo kod. No to brzmi to super.
A jakie są problemy autorskie? No bo przecież Copilot bazuje na GitHubie, a ten kod ma swoje prawa. No to on próbuje to ominąć na dwa sposoby, że po pierwsze on korzysta tylko z kodu, który ma odpowiednią licencję, chociaż wiem, że już pewne osoby udowodniły, że nie zawsze tak jest, a drugim sposobem na ominięcie tego problemu jest po prostu transformacja, że tak jak ty jako osoba byś na przykład zobaczyła jakiś kod na danym blogu, potem skopiowała ten kod, pozmieniała nazwy zmiennych, nazwę danej funkcji i potem twierdziła, że ten kod jest twój, tak samo właśnie to narzędzie postępuje, że bierze właśnie kod, ale go zmienia. Ale już wiem, że pewni programiści udowodnili, że zdarzają się bezpośrednie kopie. Jak jest bezpośrednia kopia, to znaczy, że już jest problem autorski. I teraz pytanie, jak to będzie wyglądać w sądzie, jak to będzie to przedstawione przez adwokatów. Czas pokaże. Do kogo więc należy to narzędzie Copilot? Oczywiście do Microsoftu, więc jeżeli jesteś programistą C#, .NET, to dobra wiadomość, super, wspierasz Windowsa, a sam Copilot korzysta z sieci neuronowej GPT-3, która obecnie jest najlepszą siecią neuronową. Microsoft wykupił licencję do użycia tej sieci neuronowej w kontekście pisania kodu, czyli inna firma jak na przykład Facebook, Google nie może już tego zrobić. Co najwyżej Google albo Facebook, albo jakakolwiek inna firma musiałaby mieć swoją własną sieć neuronową, żeby zrobić podobną technologię. A czym jest ta GPT-3? No została ona stworzona przez firmę OpenAI, która pomimo swojej nazwy Open nie jest już otwarta. Kiedyś była darmowa, ale takie osoby jak Elon Musk zdała sobie sprawę, że to jest żyła złota, więc trzeba na tym zarabiać. I jak ta sieć wygląda? No to wyobraź sobie, że masz sieć neuronową, która została nauczona przez 175 miliardów parametrów, więc ona ma niesamowite możliwości, nie tylko jeżeli chodzi o generowanie kodu, pisanie kodu i analizę kodu, ale pomyśl sobie także, że ta sztuczna inteligencja może być użyta do pisania artykułów albo streszczeń artykułów i może ona być także użyta do tworzenia reklam. Bo jak wiesz, Facebook, Google śledzi ciebie, że ci wyświetlić konkretną reklamę, to pójdźmy o krok dalej. Wyobraź sobie, że sztuczna inteligencja analizuje ciebie i tak jak twój kolega, przyjaciel wygeneruje ci odpowiednią reklamę danego produktu. I to jest przyszłość. No właśnie, jaka jest przyszłość? Czy my wszyscy jako programiści stracimy pracę na rzecz sztucznej inteligencji, która będzie pisała lepiej kod? Zobaczymy za 5-10 lat, jak to będzie wyglądało. Na chwilę obecną jedyne, co ci mogę powiedzieć, że ta sieć się myli. Ta sztuczna inteligencja się myli, więc zawsze ty jako człowiek wygrasz. Bo programowanie to nie tylko programowanie, to także podejmowanie decyzji, rozmawianie z biznesem, a tego niestety sztuczna inteligencja nie zastąpi, więc żółwik i pamiętaj, programowanie w samym programowaniu to nie wszystko. Jeszcze liczy się czynnik ludzki, a tego sztuczna inteligencja nie skasuje. No chyba że prezesem także zostanie sztuczna inteligencja. <laughs>